Przeszkadza. Nie mogę tego zwinąć. Hmm.
O jest.
No, zapraszam.
Zajebiście. O.
Ojej!
O, to jest w sumie o tyle lepsze od tego, co gdzie wcześniej graliśmy. Na jakim wcześniej graliśmy <laughs> w serwerze, już nie pamiętam.
Cube Game.
Właśnie.
<clears throat> Booster.
No, będzie trzeba przyzwyczaić do innego układu rzeczy.
Nie wiem, oryginalnie mi się ten bardziej podobał niż na Cube Game'ie.
Trochę inaczej.
Zobaczymy, co będzie teraz.
Ja się już przyzwyczaiłem z powrotem. Ja się już przyzwyczaiłem do Cube Game'a i się będę musiał z powrotem do tego przyzwyczajać.
Buła, jaki nick, jaki skin. Gdzie masz twarz?
Faceless było.
No nie mam. Co mi twarz?
Faceless buła. Rip buła.
Dobrze, że, dobrze, że ktoś tu wchodzi.
Kupmy twarz dla buły. Każdy like to jeden centymetr kwadratowy skóry na twarz dla buły.
No wtedy to by się chyba w dziesięć lajków uzbierało. To co za mało, to każdy milimetr kwadratowy. <laughs> Żeby było dużo lików.
No więcej by to było. Twarz ma by jakieś ile? piętnaście na dziesięć na pewno. To sto pięćdziesiąt centymetrów kwadratowych.
Pokazać ci moją twarz.
piętnaście? Nie wiem, w sumie. W sumie to nie mierzyłem.
Będzie tu piętnaście. Wait. Mam metr. Możemy to zmierzyć. Dobra, tutaj mam mniej więcej koniec czoła. Tutaj dwadzieścia centymetrów. Na szerokość... Na szerokość też dwadzieścia. Ej, jestem kwadratem.
Co?
<laughs> No to czterysta centymetrów kwadratowych.
<laughs>
No to czterysta lajków, żeby buła miał twarz.
Jakim to masz... Jakim to masz szerokość dwadzieścia? The fuck.
O, a ile jest osób?
Never.
dziewięć na dwanaście, dobra. To w miarę sensownie.
Czas najwyższy.
Ej, jak się wolno rozpo rozpoczyna główienko.
No, powinno szybciej.
Ile będzie trwała ta przerwa techniczna na Cube Game'ie?
Tak.
No, czyli nie podali.
Tak.
Dobrze.
No to jest.
Ja jestem bez formy, nie umiem się bić, jakby co.
O, pięć. Buła, nie świruj, tylko kieruj. Ej, bo ja nie wiem, co robić.
Nie chcę się.
Ej, ile ja mam zbierać żelaza i tak dalej.
Nie wiem.
Jak najwięcej.
O, ja cię. Wait, Poppy, masz, tobie oddaję złoto, kup coś sensownego do budowania łóżka.
No, no, tu jest. O ja dupie.
Ja zbiorę dwanaście tego i zobaczymy, co się stanie.
Łóżko buduj żelazem, jakby co.
Żelazem?
Tak, kupujesz beton, ja buduję.
Nowa gra.
Beton. O, dobra, akurat mam.
Lol.
Okej.
Dobra, i teraz wełna. Za co się wełnę kupuje?
Znowu będzie nieogarnianie fazy. Pełna cztery sztabki żelaza. A dobra, to się nie zmieniło, widzę.
Wełna cztery sztabki, dobra, to złoto wywalam i budujemy. Wait, prawo, lewo i środek jest, tak? No to prawica, let's go. U, złoto mamy na wyspie, jak bogato.
Szybko, szybko, szybko. Hej, wiśnia.
U. Mam dawać więcej tego żelaza. Ty, tu się dużo żelaza respi.
Wow. Fajnie. Nie, dwa diaksy.
To co, na środek? Ej, dobra, zaczynam budowę na środek.
No, tylko z wyspy diaksowej. Słyszałeś, co powiedziałem, czy głuchy jesteś?
Coś wyspa diaksowa.
No to z wyspy diaksowej.
A.
No ale już dobra, kontynuuj.
Nie, tutaj dużo na czasie zyskam, jak będzie od środka.
Było lepsze.
Będzie krócej dużo.
Dodatkowe tu.
Kurwa.
Aha. To dobrze.
O.
E, później. No nie, cztery diamenty. Ja pierdolę.
To przeklęty.
Ale to jest drogie, wzmocniony pancerz. I ostrze. O, to jest kompletnie inaczej.
Ej, gdzie tu coś jest?
Hopie. Dobra, na razie to wyrzucę. I... Bo nie, nie. Wełna.
Czemu ten typ ma takie lagi, Boże?
Nie wiem, a gdzie tu są szmaragdy? O, ja cię tutaj.
A. Okej.
Znaczy to strasznie niebezpieczne miejsce dla szmaragdów. A, niebieski!
Okay. Lej z nim.
Uwaga, popatrz.
Lej się z frajera.
Mam szmaragd, wolę szmaragda niż...
Kur...
No mówię, mówię uwaga.
No, powiedziałeś to trochę za późno.
Powiedziałem to w momencie, kiedy on stał, wychodził z mostu swojego, więc to było dużo za wcześnie.
Powiedziałeś to w momencie, kiedy sekundy jak nie uderzył.
Wait, on ma zbroję i lepszy miecz. Dobra, ja się wycofuję.
Czym jest? No to jest dobry, nasz dodatkowy duch, to jak dobrze tam czytałem, to jest, że podczas ataku duchów
Jaki atak duchów, co?
twoja drużyna ma dodatkowego ducha i masz więcej duchów i cię je biją.
I jest fajnie.
Dwa diaksy.
Kurde, ej, on rzeczywiście ma lagi. Ale go ubił.
To dobrze.
Frajera.
To dobrze, jak ma lagi, nie ma co się spinać.
Też tu mam lagi. Ja mam osiemnaście pi.
Ulepszenia, dobra, czyli tu się kupuje górnictwo, wszyscy otrzymują pośpiech jeden, zaostrzone miecze osiem, kuźnia, uzdrowisko, dodatkowy duch, wzmocniony pancerz, pułapka. A, czyli tu nie ma spawnerów w ogóle.
Om.
Co, pijaku?
Gdzie?
No tu, kuźnia.
Kuźnia, cztery diamenty. Albo wydobywania, nie mogli napisać respienia.
Lol.
Atak duchów to jest chyba to, że jak jest trwa za długo gra, no to jest atak duchów, no i...
Niebieski! Nie klepie!
No i, no i, no i cię biją. Te duchy. Ej, czemu są takie lagi? What the fuck?
Zielony. Nie, nie rozróżniam nawet kolorów.
Ej, jest źle. U mnie się ci gracze teleportują, what the fuck?
Rip. Czy...
Hoj, chodź.
Dobra, żelaz.
Kurde!
Co?
Ty była też masz takie dziwne problemy?
Mam lagi. <laughs>
O,
Czyli nie tylko ja to odczułem.
Znaczy, to serwer ma lagi, ja mam siedemnaście pingu.
Aha, dobrze wiedzieć.
hmm.
Dlatego nigdy, dlatego nie graliśmy na derpie jakby.
O nie, widziałem było jak spadasz.
LOL, a przy tym nie miałem w sumie lagi. X D.
Dziwne hity, w sensie gościu cię może uderzyć.
Niebiescy na nas będą chyba szli.
Niebiescy nam się podrypali pod nasze diaksy, więc trzeba ich skasować.
No właśnie, nie, niebiescy się dopiero pod... No właśnie w tym momencie się podrypali. Dobra, ile do tej kuźni? Cztery, dobra.
No co za frajer. No nie, no co za frajer.
To tak chcę grać, tak? Dobra, nie no, z taką zbroją to nie ma co.
Eee.
Dobra, ja tu stoję, żeby nie przeszedł za, za daleko. Tam po się ulepsz jakoś i będziesz ich klepał.
Pan Potrzebuję bloku, bo się pizdy zabudowują.
Czy są tu firebole?
Na pewno. Różne, to są.
Drogie?
czterdzieści żelaza.
Co ten typ?
Okej.
Skąd to wiedział niby? Ale czy...
Lagów na serwerze Materaca muszę cię zaskoczyć, wiśnia w ogóle nie ma.
Hmm. Co, Wiśnia się pyta o lagi na serwerze?
Nie, stwierdził, że lagi nadal mniejsze niż na serwerze Materaca.
Aha.
Nie, akurat większy.
Ale nie powiedział. <laughs> Nie, tutaj naprawdę się da grać.
Nie, u mnie jest w miarę.
U mnie nie jest.
O, u mnie nie.
Dobra, rozwala mi ten most. Frajero.
Hmm.
No ale frajerze. No i co się lampisz?
Ja! No i nie żyje.
Aha.
No dobra, ale stracił łóżko, dobra.
Ja pierdolę.
Super te lagi.
Pytę, że... Ci umieją być śmieszne.
Niebieski, niebieski idzie.
Nie. Ten serwer...
I spadłem, uwaga łóżko, uwaga łóżko.
No dobra. O dobrze, mocno go obiłeś. Brawo.
Na zielonych uważajcie tam. Oni nie mają łóżka.
Musisz... Nie wiem, ten serwer jest zrypany. Nie wiem, czemu nie miał knock, knocka w ogóle. Serwer jest po prostu zepsuty. Like...
K W z tego serwera, no.
E.
On się teleportuje.
Właśnie, może obuduję trochę bardziej łóżko.
Bijesz człowieku z typem, który jest trzydzieści razy od ciebie bardziej ulepszony.
Kurde, nie umiem się bić. Nie żyjesz, no nie zauważyłem.
Ja, ja zauważyłem za to. Żebyś nie wiedział, to ci mogę powiedzieć, że nie żyjesz teraz.
Co tu robi ten niebieski? O, dobra, spadł.
Nie wiem, wyrąbane. Wyrąbane w chopa.
Hmm. Ale trzeba by tam się dłużej niszczy.
Zajebiście.
Co?
Dobra, obudowane. O, po emeraldy się może przejdę. Może nie zdechnę.
Była, to ty jesteś czy Poppy?
Ja.
Oj, z tym, że jest ulepszony, to nie zbroja z netheritu, knockback <laughs> powinien być. No dokładnie, plus jeden. A, żadnych emeraldów, fajnie.
Dobra, ja tam będę zbierał diamenty.
No ty, czemu ten typ się teleportuje?
O, już mi plecy robią, kurwa, świetnie.
Nie chcę tu grać. Naprawdę, to się, to się, oni się teleportują dosłownie.
No coś, na razie jesteśmy zmuszeni w zasadzie.
W zasadzie to zaraz pójdę na nasz serwer, <laughs> kurwa, i tyle. Jak tak dalej będzie.
Hmm.
Już lepiej streamować, jak se...
Ja pitole, teraz mnie lagi dosięgnęły.
Jak mi się Astrominer buguje na serwerze, niż jak są lagi i się nie da w ogóle grać.
Osiem diamentów.
Kurdy.
Dobra, tam już Poppy chyba polazł.
No i zdechłem.
Niebieski idzie do nas.
Uważaj, bo idzie. Serio?
No.
Boże święty.
Jupiter.
Niebieski mnie właśnie sklepał.
I po zabawie.
On patrzy i ucieka. No co za... No jak nie wyknokował? What the fuck? Bullshit.
Super jest ten serwer, super, świetny jest. Super, świetny.
Otóż inby z Astrominerem są takie, że... A. Chyba, że on ci opowie. To niech ci opowie.
Uff. Serwer jest zepsuty.
Pamiętam, jak na niego narzekaliśmy nawet.
Aha.
Ale on śmieszny musi być.
Cztery diaksy, dobrze. Teraz tylko nie spaść.
Na trzecim tierze.
Co to było?
Mamy rakietę.
Zaraz wracam.
Jakby co, nie dziwcie się, że odpowiadam z opóźnieniem, bo mi się ten czat później wyświetla niż u was.
Serio?
I rakietę mamy na trzecim.
Boże, co ten serwer zrobił, jest, nie wiem, żałosnym człowiekiem totalnie. Żeby takie lagi były.
Nie. Nie tryhardujemy, więc nie mamy jeszcze takiego dużego tieru.
Ech.
Tryhardowali tylko na początku.
Znowu niebieski.
Tryhardowaliśmy tylko, żeby zdobyć pierwszy tier. A teraz to na spokojnie.
Co ty, pop, co ty robisz?
Klepię go.
Zdech.
Uff. Bardzo dobrze, więcej takich akcji.
O, dwa emeraldy, kozak. Pewnie ktoś przyjdzie i mnie zaklepie, ale...
Te emeraldy to jest porażka, tak schowane.
To ja mogę wbić po
No
Dawaj mi to.
tryharda.
czemu nie dostał hita?
No.
On dostał, dost, uderzyłem go, ale jest taki lag, że nie dostał hitu. Ach, opuśćmy to jak najszybciej, Boże.
Co można kupić za emerald? A. Noś. Bara.
Jaki lag był! Wait, zobaczę na powtórce.
Nie chcę mi się tu grać. Nie polecam tego serwera szczerze nikomu.
Zebrałem diamenty, nagle mnie obróciło o sto osiemdziesiąt stopni.
Też była... X D. Była, gdzie jesteś?
I, i żem wypadł.
Ja cho- idę na, na tych pedałów.
Straciliśmy kolejne dwa diamenty, emeraldy.
Dobra. Co kupię but. Te emeraldy wrzucę tu.
Ten serwer jest upośledzony.
Jak chcę grać, to nikogo nie ma, bo serwer pusty. Jak widzę, że gracie, to akurat nie mogę.
<laughs>
Klepcie zielonego. Zielony jest gdzie?
Zielony. On jeszcze żyje?
Zielony tam. No niestety.
Hmm.
Co za frajer tu stoi?
No gdzie ten diament?
Ja pierdolę, jak się teleportował! What the fuck? Co to było? Nie, no to się nie da grać. Następnej gry to nie gramy, nie ma szans.
To właśnie mnie wywaliło z bloku. Z sześcioma diamentami.
<laughs> X D. Porażka. Totalna.
Jak to idiotycznie wyglądało na streamie. Te sekundy coś tutaj za długo trwają.
Patrz, znowu stoi. Znowu mi się tepnie. Czekaj, muszę to na spokojnie wziąć. Kurwa. Fuck, no. Nie teleportuj się, skurczybyku. No, no.
Ten serwer to jest jedna, jedna wielka porażka, serio.
A, tutaj jest nagle niebieski.
Czemu ktoś, czemu ktoś tu gra, lol?
Co ten niebieski robił przy tych diamentach?
Serwerów, na których nie ma graczy.
S, S?
Nie rozumiem.
Nie, tych niebieskich trzeba zniszczyć. Zdenerwowali mnie.
Może ci powodzenia. W takich lagach to wiesz, nawet jakby nie mieli w ogóle skilla, to cię zabiją, bo Bóg się tepną za ciebie.
Panie, fireball to jest moja odpowiedź.
Oczywiście nie z tymi fireballami.
To zbieraj żelazo na fire.
One nie są takie mocarne jak na Cube.
Sklep, ile kosztują fireballe?
Nie wiem, czemu słyszysz echo głosu materaca.
Różne dodatki.
Bywaj.
Gdzie tu są fireballe?
Ulepszenia możemy kupić. To jak jest wszystko drogie.
Aha, znowu.
Rzucany most.
<laughs> Nie wierzę w to.
Piernicz. Gdzie to jest skrzynka, żeby przechować to? O, siedem diamentów. Będzie można kupić.
Deski. Gdzie są te fireballe? Bo jestem ślepy.
A, dupa tam.
O tutaj, kula ognia, czterdzieści stabek.
Dobra, kupię nam wzmocniony pancerz, to jest plan.
Niszczy tylko wełnę. Fu. Hm. Dobra, ja może spróbuję jeszcze raz pójść na te diamenty. Może tym razem nie będzie laga, który mnie w, w, w przepaść zrzuci.
Plus jeden, fireballe będą lecieć cztery lata i nie dolecą jeszcze.
Dwa diaksy, zawsze coś. Pytanie, czy, czy uda mi się z nimi dotrzeć?
No, zielony tylko jeden został, rozjebali, okej.
Nie.
O nie, już ten frajer tu biega, no patrz. On się teleportuje dosłownie na moim jebany
Jeszcze czerwoni żyją.
No, eee, lol.
Ja... Co mi się stało z F P S-ami? Gdzie są moje F P S-y? Halo? Niebieski tu idzie.
Idź go wykiwaj.
Ja pitole, jakie lagi. Jeszcze ucieka.
Nie goń go, nie goń go, straż go.
Eee, kurde, łóżko nam rozwalają chłopaki. Jakby co.
No, fajnie. Czekaj, bo ja tu niebieskiego tam sprowadzam.
What the fuck, co jest?
Maciek Struzik, morderca zabił <laughs> on, cześć.
Halo. Jakie lag.
Ej, uwaga, bo tutaj chyba niemiecki tam był. Wyłącz cheaty.
Wyłącz cheaty. Co?
Sam się wyłącz.
Okej.
Jakie cheaty? To było...
Nie, to jest wiadomość pożegnalna.
To było do nas czy do niego?
No właśnie nie wiem.
To jest wiadomość pożegnalna. To jest wiadomość pożegnalna.
A.
Kupił sobie dzieciak za hajs.
osiemdziesiąt F P S-ów, co to ma być?
No, wiadomo. V P pay to win.
Gdzie są moje F P S-y?
Czy ja tego serwera serio nie
Serwer mnie denerwuje.
Niebieski idzie.
Znowu...
Weźcie magazynujcie złoto.
O nie, prawie... Padł, prawie. Ja pierdolę. Się... Co ci
O ja cię, popieć się rozsypał. Wait, on ma już diamenty. O ja...
A no ma.
Słaby komputer. siedemdziesiąt F P S-ów, co to jest?
Eee.
Nawet zgubiłem F trzy.
Czemu on nie dostaje knoka?
No, czy... Kurwa, nawet się go wyknokować nie da. Ja...
Porażka.
E, co można tu...
Napłynął rozgrywki, Kasper by się popłakał. Masz rację, ja, ja też już nie marzę, płaczę. Został ulepszony do poziomu trzeciego, dobrze, no tylko szkoda, że się nie da tego zebrać, bo albo wpadam w przepaść z winy serwera, albo niebieski mnie klepie.
Ale też trzeba winy swojej.
Ej, niebieski, niebieski jest na środku, uwaga. I ja próbuję donieść sześć emeraldów. Buła, Popi, chroń mnie.
Nie.
Popi, chroń mnie.
Aha, czemu ten blok się nie zniszczył? What the fuck? O, zniszczył. Brawo.
Final kill, dobra, przynajmniej jeden, jeden, jeden wróg zniknął.
Dziwię, że my jeszcze egzystujemy. Była kup se armora, te emeraldy. Już masz. Laki, no.
Niebieski, niebieski, niebieski!
To nie ma.
No przy łóżku! Unieś na łóżko! A ja się baguję w bloku.
Co ty kurwa nie powiesz? Widzę przecież.
Jeszcze mnie... O.
O! Padł.
Okej, niebieski drugi! Popi, nie patrz się na dół, czy co ty tam robisz?
<laughs>
For content tylko tutaj.
Było.
To do kogo to jest? Do Popcia link? Aż zobaczę.
Co?
Coś poszło nie tak. Coś, coś nie działa ten link. Chyba że, że kliknąłem.
Jaki link?
Nie wiem, coś mi wysłał świder.
Aha, okej.
H T T P S. Nie.
Była, korzystasz z tych emeraldów czy nie?
Była, korzystaj z tych emeraldów. Jesteś naszą jedyną nadzieją tutaj.
Dobra, nie korzysta, to ja sobie. <laughs> Nie będę na niego czekał. Jeszcze nam podejdą i ukradną te emeraldy.
No właśnie. Ja tutaj zbieram dzielnie emeraldy. Na środek chodzę.
No co to było?
Nie masz.
Śmiercią ryzykuję. Uff. Niebieski znowu u nas.
Serio to ścierwo. Seryjne.
Niebieski znowu u nas. Jeszcze nam okradnie emeraldy. Chodź tu ktoś szybko na, do nas, do bazy.
Bo to był happy.
Idę, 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 idę. Fuck, prawie wpadłem do własnej dziury.
O ja cię... To jest porażka.
Czemu on jeszcze żyje?
Tylko nie da uderzyć.
Ciekawe, czy tam okra- ukradł te emeraldy, oby nie.
Boże, co głupia gra.
No.
Dobra, jest pięć.
Nie no, chłopie, nie da się, nie da się. Się nie da.
Dobra, pójdę jeszcze raz po diamenty. Dobra, nie, tam jest czerwony, to nie ma diamentów.
Dajcie mi złoto, dajcie mi złoto.
Złoto masz w skrzynce.
Nic o tym nie.
Uff.
Boże, teraz się tym dowiaduję. Dobra, to musi mi starczyć. A panowie, misja, misja, niszczy, misja niszczenie.
Dobra, emeraldy wziąłem. Popi... Albo dobra, ja będę tylko te, po te emeraldy chodził.
Michał. Zagrałem taktyką z Cube Game'em, ale nie wiem, czy wypali.
Ludzie, siedem emeraldów, kupujcie coś za to.
No to była.
Popi, Popi, chodź tu, chodź tu.
Ja mam już...
Chodź tu, Popi, stój tu na moście.
Jak to?
Jak coś ci rzucę emeraldy.
Stoję. Ok. Słuchajcie, poruszać normalnie nie można. No.
Jest tu coś? Jest.
Boże nie, czemu dostałem slowness dodatkowy? Kupię gówno ten serwer.
Masz, Poppy?
T R P M C jest najgorszy serwer, jaki istnieje, serio.
No, podnoś się. Nawet się podnosi w pół godziny.
No i znowu mnie obróciło o sto
Mało. Jak u mnie.
I wybuchło po trzech godziny.
osiemdziesiąt stopni.
Serio, to jest taka porażka.
Ja...
<laughs> Kupujcie coś za te emeraldy, była kupuj sobie armora diamentowego.
Ty se kup, daj mi spokój.
Ja już mam full, ma się full, tyle ile można, nie? Siema, X Marcel, ty. No nie, no i wyżej się buduj, frajerze, wyżej, wyżej, no jeszcze. Ej, bo chyba będą spuszczać T N T, tak się obawiam.
To za chwilę spuszczę je w pierdol.
No.
Kurde, no co jest?
Na prot trzy. <clears throat> Nie mam wełny.
A nie, po prostu będzie... A, tak. Czyli jednak podejrzewaliśmy.
Zabijesz go jakoś.
Jest tam ktoś u góry?
<laughs> Łatwo powiedzieć. No gonię jest kurczybyka cały czas, zaraz postawi...
Ej, tu jest dwóch skurczybyków.
No i dupa.
Dobra, pieprzę ich. Śmierdzieli.
No i kupa.
No nie da się bić, bo jest lag.
No wiadomo, nie?
Zostałeś duchem, super. Koniec gry.
X D! Tyle powiem.
Wszyscy padli?
Tak?
Nie, jeszcze buła się trzyma.
Nie, była. No jak zwykle w sumie. Gdzie jest buła?
Uff.
<laughs> Buła. Buła wykorzystał całe zawirowanie i poszedł do nich.
<laughs> Ej, jak ci się uda zniszczyć łóżko. O tak.
Lol.
Buła. Jesteś bossem tej gry.
Brzydkie chamy.
Buła is fucking sneaky. Wątpię, że ten przestra... Wątpię, że ten zniszczony mózg go przestraszy, ale... Okej. Okay. A, to nawet nie wybuchło. O, wow, dobra.
O, <laughs> dopiero teraz.
Po czasie.
No i buła pada.
Auć.
Fajnie, że, fajnie, że ona mnie uderzyła jakimś sposobem, totalnie nie widząc mnie. Dobra, ja, ze dwu, ja muszę ze dwu na pięć minut, na dziesięć minut.
Dobra. Nie, nie ma co tego
Pilnie.
X D.
kontynuować w takiej grze. Jak Cube Game nie działa, nie, dobra. Tyle na dzisiaj. Nie ma co.
No, Wiśnia, wbijaj na serwer, będziemy grać na serwerze. Ale...
Dobra, także elo, dzięki za dzisiaj. W podglądzie, papa, bye.
<laughs>